Wykresem każdej funkcji kwadratowej jest parabola. Współrzędne x i y wierzchołka paraboli są zdefiniowane jako minus b przez dwa a i minus delta przez cztery a. B jest równe sześć, a jest równe minus jeden, ponieważ minus jeden razy x kwadrat to minus x kwadrat, stąd otrzymujemy pierwszą współrzędną wierzchołka paraboli. Aby znaleźć drugą współrzędną, najpierw musimy obliczyć deltę, która jest równa b kwadrat odjąć cztery a c. Podstawiamy za b sześć, za a minus jeden, za c minus pięć i otrzymujemy szesnaście. Podstawiając za deltę szesnaście, za a minus jeden, otrzymujemy drugą współrzędną wierzchołka paraboli. Obliczyliśmy współrzędne wierzchołka paraboli, ponieważ a jest równe minus jeden, czyli jest mniejsze od zera, ramiona paraboli są skierowane w dół.